Cześć. Za chwileczkę ruszamy na piąty tech-mol Rally. Będzie to pierwsza runda Marten Tarmac Masters Cup w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam troszeczkę pokazać, jak można fajnie spędzić czas na rajdzie, ponieważ rajd to nie tylko rywalizacja na odcinkach specjalnych, to również szereg różnych zdarzeń i przygotowań przed rajdem, również w trakcie rajdu. Ruszamy dzisiaj wcześnie rano, w piątek, ponieważ chcemy załapać się jeszcze na testy różnych załóg. Postaramy się pokazać Wam troszeczkę, jak załogi przygotowują się do rajdu. Jutro natomiast, w sobotę, odbędzie się zapoznanie z trasą. My w tym zapoznaniu będziemy chcieli uczestniczyć, będziemy chcieli tak samo jak załogi opisać trasę. Również Wam pokażemy troszeczkę tutaj kuchni, jak taką trasę się opisuje. Natomiast w niedzielę odbędzie się właściwa rywalizacja. My wtedy w-, pójdziemy tam w roli kibiców, staniemy sobie przy trasie, postaramy się nagrać parę fajnych rajdówek, być może uda się strzelić jakąś fajną akcję. Jak również odwiedzimy strefę serwisową, gdzie pokażemy Wam, jak pracuje serwis rajdowy. Zapraszam. No dobrze, właśnie podjeżdżamy do odcinka testowego. Za chwilkę zobaczymy sobie, jak załogi przygotowują się do rajdu. O, Mar- Marcin już nas, co? Co on od nas chce?
Widać, że nie byłeś na rajdzie jako kibic.
Czemu?
Ustaw się do wyjazdu.
A, do, dobre, dobre, sprytne.
Nie ma za co.
No, dziękuję. No. Generalnie Marcin ma dużo racji. Zapomniałem o tym, że wyjeżdżając z odcinka, gdy odcinek się skończy, gdy będą wyjeżdżać wszyscy, wyjazd jest mocno utrudniony, ponieważ te drogi są dosyć wąskie. Dlatego taktyka, żeby ustawić się od razu do wyjazdu, jest bardzo słuszna, trzeba przyznać. Jest piątek, zostały dwa dni do rajdu. Oznacza to, że jest to ostatni moment dla załóg, żeby przygotować się do rywalizacji. Dlatego wiele załóg korzysta z odcinka testowego, takiego, na którym dzisiaj jesteśmy. Jest to odcinek Dębowina, Opolnica, miał różne nazwy. Generalnie zawsze przebiegał w, podczas rajdu dolnośląskiego. Charakteryzuje się on dosyć różną nawierzchnią, są asfalty gładkie, są asfalty wyboiste, jest również dużo syfu. Zaraz zobaczymy, jak kolejny zawodnik sobie poradzi z tym fragmentem trasy.
Jesteśmy teraz na dosyć ciekawym fragmencie trasy odcinka testowego. Fragment jest o tyle ciekawy, że ten zakręt, który znajduje się za mną, jest bardzo nieoczywisty, ponieważ wyjście z tego zakrętu zdaje się delikatnie zacieśniać. Jednak co sprytniejsze załogi wiedzą, że powinno się wypuścić troszeczkę bliżej tego słupa. Jednak też nie można wypuścić za bardzo. Przed chwilą sprawdziłem, przy tym słupie znajduje się bardzo duży kamień, który z pewnością ująłby koło, więc jest to typowe miejsce, gdzie liczy się każdy centymetr i precyzja przejazdu. Dzięki temu będzie można tutaj zyskać jeszcze ułamki sekund. Dobra, jest.
Walka, panowie.
O! Być może właśnie kogoś uratowaliśmy od urwania koła. <laughs> Przyjechaliśmy na zapoznanie z paru powodów. Przede wszystkim e, opiszemy sobie trasę, jest to dalszy trening, możliwość opisania sobie odcinków, które będą jechane przez załogi, przez zawodników. E, tutaj już na starcie widzimy inne załogi, które się ustawiają do tego zapoznania. Postaramy się to zrobić tak, żeby im nie przeszkadzać, ale też wykonać swoje cele. Przy okazji możemy sobie znaleźć fajną miejscówkę, którą jutro e, obstawimy, żeby oglądać i kibicować załogom. Mam tutaj coś super fajnego, to jest e, prezent dla Ciebie, Sopel. Jest to bardzo profesjonalny zeszyt pilota rajdowego. Zobacz. O, widzisz, specjalnie kupiłem przed rajdem. Będziesz robił, zapisywał mój opis trasy. Zobaczymy, jak nam to wspólnie wyjdzie. Chyba nigdy tego nie robiłeś.
Nie, nie robiłem tego.
Dobra.
Mam ołówek.
Masz ołówek i pożyczyliśmy od pani z recepcji, pożyczyliśmy ołówek, ale wiem czego, już wiem, czego ci brakuje.
Mam notes. Tak jest.
Brakuje ci poduszki. A po co ci poduszka, to będziesz wiedział na odcinku. <laughs> Dobra, więc tak. Tutaj to już masz źle, bo lepiej jest pisać, ile stron ci zostało do końca.
Okej, czyli na koniec się wypełnia.
Prawda? Tak, czyli na koniec się wypełnia, bo chodzi o to, że na przykład jesteśmy gdzieś w połowie odcinka, łapiemy kapcia i wtedy ty mi od razu jesteś z grubsza w stanie powiedzieć, ile jeszcze do końca zostało. Czy opłaca się zmieniać koło, czy ciągniemy do końca na tym kapciu, prawda?
Jasne.
Pisz sobie sokole z kamionki, bo tak pojedziemy, taką konfigurację. pięć lewy, przechodzi w sześć prawy, zamyka, woda na hamowaniu.
To czy ty tam musisz się zostać?
Prawy zahacz. trzy plus prawy zahacz, tam zrób. pięćdziesiąt schamuj. dwa plus lewy zahacz. Ciąć. osiemdziesiąt. trzy lewy długi. Zacisk. Jest z nami Mikołaj Marczyk, zawodnik, którego nie trzeba nikomu przedstawiać. To wielka sprawa i duża przyjemność dla mnie, że pomoże nam dzisiaj w ćwiczeniu opisu. Jesteśmy oczywiście cały czas dalej na odcinkach rajdu, piątego rajdu tech-mol. Jest to pierwsza runda Marten Tarmac, Tarmac Masters. Także tworzymy naszą wizję trasy. Chętnie zobaczę, jak ta wizja w oczach, moja wizja trasy wygląda w oczach Mikołaja. Mam nadzieję, że jestem pewny, że Mikołaj mi da dużo cennych uwag.
No i jedziemy i tutaj dyskutujemy, przejeżdżamy te odcinki. Nawet jeżeli nie startujemy w rajdzie, to zawsze warto zrobić trening opisu rajdowego. To w ramach przygotowań każdego kierowcy rajdowego jest tak naprawdę najprostsza sprawa. Bierzemy zwykłe cywilne auto, jedziemy i rozmawiamy o tym, jakie będą zakręty, także...
Dokładnie, także zawsze można ćwiczyć, słuchajcie, w każdym miejscu, byle bezpiecznie. Ciekawe, czy będzie widać siedzibę Barcelony na, fi- na tym, na filmie.
Ale op- oprócz auta masz, zobacz, masz oprócz yy, tego budynku, na
Na, na onboardzie będzie widać.
Widziałem, na samochodzie też jest. Tak, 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 zwróciłem na to uwagę, no.
samochodzie masz też.
No, oczywiście, że widać.
Dobra, mieliśmy tam dwieście siedemdziesiąt, tak uznaliśmy.
Tak.
A dzisiaj mecz.
I teraz jest cztery plus prawy krótki.
Dobrze. Dawaj, dawaj, dawaj.
trzydzieści, pięćdziesiąt może nawet. pięć prawy, krótki, śmiało, tak?
Śmiało, śmiało. Nawet pięć plus bym dał.
Okej, no bo to w razie czego tak, full, okej.
Full.
No i teraz było sto pięćdziesiąt, siedem prawy szczytem otwiera.
On jest taki siedem prawy do szczytu, bo tu już jest prosto.
Do szczytu, okej. No, no, no. No i chodzi o to, że jak ja mówię, że szczytem otwiera, to znaczy, że, że szczyt, na szczycie już jest na wprost, dokładnie, nie?
A że szczytem już się robi na wprost. To dobrze. Ważne, żebyś to rozumiał, żebyś miał precyzję z tymi szczytami.
Okej. No, sto to jest taki pięć lewy na szybszy, pięć plus lewy, dokładnie, odległości ze trzydzieści, szczyt prawą i od razu to jest dla mnie takie...
Dobra? pięć plus nawet? Dokładnie? No.
A, no i to wymyśliłem tak, że zrobiłem pięć prawy, po pięćdziesiąt zamyka, zacieśnia do...
No, dawaj. Świetnie, świetnie. Ja mam, ja mam zduś od szczytu sześć prawy po czterdzieści cztery prawy.
No. Dobra, okej. No, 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 rozumiem, podobnie.
Ale podobnie, po czterdzieści, po pięćdziesiąt.
No tak, dokładnie.
Chodzi o tą komendę, ona jest bardzo dobra tu, no.
Jasne. Tutaj nie, nie wiem, czy bym wyjeżdżał na to, chyba nie, raczej tak, nie wyjeżdżałbym.
Nie, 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 ja bym został na asfalcie, tutaj czystą drogą.
To mam dwa plus lewy, zdaje się, wiesz?
Bardzo dobrze. Ja też mam dwa plus lewy, dokładnie tak samo.
Tak? Okej. Okay. Dał, że pięć, nie?
A tu?
A, no i to właśnie też podzieliłem ten zakręt na dwa. Yy, czyli dałem odległość, słuchaj, że tam nie pamiętam jaka już była, z pięćdziesiąt pewnie.
No, czy jak dałeś?
I tu dałem, że to jest ten fragment, gdzie to zaczyna, czyli taki sześć prawy. Schamuj po pięćdziesiąt, zacisk do Trzy, cztery.
To dobrze, dobrze.
Cztery, tak.
Ja dałem prawy krótki z hamowaniem, po czterdzieści cztery prawy otwiera.
I tu otwiera tak naprawdę jeszcze, nie? No, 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 okej, dobra.
Dokładnie.
Dobrze, słuchajcie, jesteśmy z Mikołajem po zapoznaniu do psa na dachu. Rzeczywiście odcinek jest dużo trudniejszy, nie tylko do przejechania, ale przede wszystkim do opisania. Tak jak opiszemy ten odcinek, tak go potem pojedziemy, więc chodzi o to, żeby ten opis był bardzo dokładny. I trudność tego odcinku polega na tym, myślę, że odcinka polega na tym, że, że część załóg być może nie będzie miała precyzyjnego opisu i myślę, że z tego mogą się brać błędy podczas przejazdu. No jak również sama trasa jest faktycznie dosyć podchwytliwa.
W wielu miejscach są takie sytuacje, że droga jest wąska na szerokość tylko i wyłącznie samochodu. Mamy linię, taki ślad, pomiędzy kołami jest piasek. Dodatkowo stoją sierżanty w apeksach zakrętów i to wszystko tworzy taki charakter wraz z tymi szczytami naprawdę wysokiej precyzji i pomysłu na jazdę, żeby było z jednej strony bezpiecznie, a z drugiej szybko.
Tak.
I myślę, że właśnie dlatego zawodnicy Tarmac Masters są w pełni gotowi potem do startu w Mistrzostwach Polski, no bo ten O S jest kozackim odcinkiem.
No tak, jest bardzo, bardzo trudne. Ja myślę, że do, dobrze przygotowuje zawodników do tego, co ich potencjalnie potem może czekać.
Potem w R S M P już będzie tylko łatwiej.
Jesteśmy teraz w parku serwisowym piątego tech-mol Rally pierwszej rundy Marten Tarmac Masters. Jest tutaj wiele wspaniałych maszyn, pokażę Wam część z nich. Zacznę od tych najbliższych mi sercu. Dwa Subaraki zaprezentowane, wystawione przez zespół Subaru Historic Rally Team. Zespół, w którym ja jestem kierowcą. Razem z tym zespołem będziemy walczyć w tym roku o tytuł Mistrza Europy. Subaru Impreza N dwanaście, Subaru Impreza N czternaście, dwie, dwie generacje Imprezy. Wspaniałe maszyny, przygotowane naprawdę na topowym poziomie. To jest ten konkretny samochód, którym sam będę niedługo startował, jak również ta maszyna ma wiele tytułów w naszym krajowym czempionacie. O, już na przykład ten Subaru, który tutaj widzicie, Marek Refler ścigał się ze mną w Mistrzostwach Polski. Jechał jeden samochód przede mną, mieliśmy fajny kontakt na rajdzie. Marek potrafi pojechać naprawdę szybko. Widzę kolejne załogi, które znam. Krzysiek Oracz, no, znany warszawski matador, bez dwóch zdań. Maciek Matysiak, bardzo szybki kierowca, bardzo dobry. Grzesiek Chryciuk, również znamy. Zobaczcie, te samochody mają fajnie oklejone w takie same barwy. Nawet cztery takie same samochody. Andrzej Filipek, no pewnie również, że go znam. W zasadzie znamy cały zespół. Nasz znajomy, piękny Mitsubishi Lancer, Andrzej Borkowski. Zobaczcie, wspaniała maszyna. Jest również piękny Ford Escort W R C Marka Sudera. Piękna maszyna, fajnie przygotowana, z Markiem również się ścigałem bardzo dużo w H R S M P.
Jedziesz czy patrzysz?
No patrzę.
Nie, patrzysz.
Patrzę, no.
Dobra.
Będę, wiesz, tam kibicował, napędzał cię. Cześć Zbyszek, siemanko.
Hej, cześć, witaj, hej, hej, hej.
Jak tam? Dobre po zapoznaniu?
Dobrze, dzięki, super, elegancko, fajnie.
Trudny ten drugi O S, nie? Chyba.
Znaczy wiesz, no jest kółeczko, no w sumie tam trzy parę kilometrów i to kółeczko, no ale...
Jasne, a powiedz mi ten y, wasz samochód nowy jak?
Ciekawe.
Bardzo fajnie.
Tak?
Powiem ci, wczoraj po testach je, jeszcze musimy, jeszcze musimy popracować nad zawieszeniem, jeszcze, jeszcze, bo duże jest możliwości i tego, ale no trzeba czasu, no wczoraj jednak wiesz, to taka przygoda była też, że nam chłopak cofnął, nie, rozbił przód.
Co zawieszeniowo to tak robi, działa jak R pięć, czy jeszcze poustawiać? Okej. No tak. No mówi Łukasz, no.
No i, i wiesz, uciekło sporo czasu, także popracujemy i będzie.
Jasne. Ale pozytywnie.
Jeszcze przeciwnicy jakieś testy i...
No tak. O, dzień dobry. No siemanko. Cześć.
Siema.
Cześć, no.
Siema.
Jesteście, będziecie w telewizji, słuchaj.
Super.
Telewizja Harvester T V, nie? <laughs> Więc proszę bardzo, najlepsi czołowi zawodnicy, czołowi zawodnicy w stawce.
Najlepsi.
Poczekaj, poczekaj. Dobra, Arek, powiedz szybko, jak oceniasz swoje szanse, jak ci się podoba po zapoznaniu trasa?
<laughs> Szanse. Michał, jesteśmy tutaj, jak wiesz, pierwszy raz. E, kompletny, kompletny debiut e, między drzewami, więc szanse to mówimy o szansie na metę, na mecie i, i e, szansę na banana na gębie.
Wiem, doskonale. O, no i widzisz, to jest odpowiedź, której oczekiwałem w sumie.
Także to jest... E, e,
Słuchajcie, na Tarmac Masters naprawdę można zobaczyć bardzo dużo twarzy znanych z rajdowych, samochodowych mistrzostw Polski. Na rampie startowej przynajmniej kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt zawodników to y, ludzie, których kojarzę z krajowego czempionatu.
I debiut.
Dawaj, Patryk! Ogniem!
Wszystkie auta po zimie, słuchajcie, wychuchane, wycackane, czyściutkie.
O!
Gorące brawa.
Ogniem! Jest godzina ósma trzydzieści rano, niedziela. Jesteśmy już w dniu zawodów. Teraz trwa ostatni serwis przed zawodami. Za chwilkę załogi wyjadą na trasę. Trwają ostatnie przygotowania przy samochodach. Serwisy jeszcze pracują, żeby dopiąć wszystko w samochodzie. I za chwilkę rozpoczną się zawody. Już za niedługo pierwsze załogi wyjadą na trasę. O, zobaczcie, mój samochód, haha, będzie jechał w charakterze samochodu zero. O tym wam powiem troszkę więcej później. Jedziemy teraz na pierwszy odcinek rajdu. Chcemy zobaczyć jeszcze zerówki, dlatego wyjeżdżamy wcześnie. Znaleźliśmy fajne miejsce z szybką partią zakrętów. Zobaczymy, kto będzie miał ile odwagi, że tam ogniem przelecieć. Jesteśmy już na pierwszym odcinku rajdu, odcinek Kosmos. Czekamy na przejazd samochodów zero. Za chwilkę zobaczymy nasz samochód w akcji, nasze wolnosące Subaru. Samochody zero na trasie oznaczają to, że za chwilkę zacznie się właściwa rywalizacja. Za niedługo zobaczymy zawodników. Dla kibiców jest to sygnał, że już powinna panować na trasie dyscyplina, żeby już nie chodzić po odcinku, bo za chwilę naprawdę może nadjechać zawodnik. A ze strony organizatora rajdu zerówka taka służy do tego, żeby jeszcze sprawdzić trasę, czy jest właściwie zabezpieczona, czy przejazd dla zawodników i kibiców przede wszystkim będzie bezpieczny.
Osiemdziesiąt, dwa plus prawy, dłuższy balot, zostań. Dwa plus prawy, dłuższy balot, zostań. I pięćdziesiąt.
Oż ty kurwa.
A!
Coś się stało znowu.
W miejscu, w którym staliśmy przy trasie, wypadła z drogi załoga Bonder Gerber. Rajdy to jest bardzo nieprzewidywalny sport. Kuba, może powiesz nam, co się stało?
No wygląda to, że mamy awarię układu kierowniczego. Na szczęście Grzegorz tak uratował sytuację, pojechaliśmy prosto w pole. No koło mamy niepołączone z przekładnią kierowniczą, więc nie da się dalej jechać. Pewnie po kłosie jakieś tam uszkodzenia na Slovakia Ringu. No zobaczymy, no musimy przejrzeć auto jeszcze raz i, i potwierdzić nasze domysły, że ta awaria no jakby nie nastąpi w przyszłości, bo szczęśliwie w takim miejscu, w którym, nie wiem, może zaraz zobaczycie, jest pole i był kawałek pola i nic się nie stało, pojechaliśmy prosto.
No tak. Był kawałek pola, tak.
Gdyby było więcej scenografii, to mogłoby to się inaczej skończyć. A tutaj jechaliśmy piątym biegiem już naprawdę się rozpędzając, bo szyb, szybkie zakręty.
Z naszej perspektywy to wyglądało naprawdę niebezpiecznie. Przestraszyłem się, gdzie skończycie to hamowanie. No dużo tutaj nie brakło, patrząc po śladach.
No na, tra na, no, na trawie, na trawie się gorzej hamuje.
Zdecydowanie. Trwa teraz pierwszy serwis podczas rajdu. Jest to doskonały czas, żeby mechanicy sprawdzili, czy z samochodami wszystko jest w porządku. Również teraz kierowcy mogą zmienić ustawienia samochodu. Jeżeli czuli, że gdzieś samochód nie zachowywał się właściwie, można wpłynąć teraz na te ustawienia zawieszenia, nie tylko zawieszenia. Chodzi o to, żeby na kolejnej pętli samochód sprawował się jeszcze lepiej. Profesjonalne załogi również spędzają w tym czasie, ten, poświęcają ten czas na to, żeby e, poprawić opis. Być może w niektórych miejscach nie było idealnie. Analizują onboardy i na podstawie tego wyciągają wnioski z pierwszej pętli, żeby na kolejnej pętli jeszcze przyspieszyć. Subaru Impreza, który możecie znać z Pro Rally School. Jeździmy nim często w Warszawie na Bemowie. Oferujemy go klientom do szkoleń. Chciałem Wam tylko pokazać, że to jest faktycznie tak, że te samochody cały czas są czynne w sporcie samochodowym. Dzisiaj ten samochód bierze udział w rajdzie w samochodzie w charakterze samochodu zero.
dwa zero. Arek, debiut chyba udany, gratulacje. Jak poszło?
Doskonale. Zgodnie z e, chyba z wszystkimi założeniami, które mieliśmy.
Doskonale.
Po pierwsze meta, po pierwsza meta, po drugie mega banan przez cały dzień, także tak jak już poprzednio mówiłem, po, po pierwszej pętli już wiedziałem, że to jest to.
Wiedza zdobyta.
Także bajeczka do ostatniej chwili. E, może nie było jakichś wielkich momentów, jedno jakieś tam cofanko drobne, ale trzeba było na tej ostatniej pętli, jak jechaliśmy ten powiedzmy szósty O S, to już tak, żeby dojechać, żeby, żeby nie zrobić <laughs> jakiegoś dziwnego numeru na sam koniec, także, ale super, bajka.
No tak. Powiedz mi, powiedz mi, jak ci się podobają dolnośląskie odcinki?
Wiesz co, yy, no genialnie, natomiast no ja nie mam porównania, w związku z tym, yy, natomiast yy, myślę, że rajd, no to musieliby bardziej doświadczeni powiedzieć, ale moim zdaniem nie taki, nie taki super prosty.
Jasne.
To nie było, to nie była, to nie była bułka.
No, myślę, że trudny bardzo rajd. Mhm. Powiedz mi, czy to jest początek twojej drogi do licencji R?
No, yy, czemu nie? Wiesz co, bardzo gdzieś tam w, w dalekich, dalekich yy, rozważaniach, no chcemy sobie przejechać R S M P, jeżeli się uda. Yy, może już w przyszłym roku, zobaczymy. Wszystko zależy od tego.
Zachęcam cię i trzymam kciuki, żeby wszystko się udało, słuchaj.
Super.
O, skarpetku.
Tam, gdzie mówiłeś mi, że, że będzie piaskownica na spadaniu, trzeba będzie ten, opisałem, wyhamowałem, zwolniłem aż za dużo.
Ja. No. Aha.
I zahaczyłem dosłownie przednią oponą, ale nie, że najechałem.
Ale w ten taki przepust jakby? Czy...
Tak, po prawej stronie murek jest.
No, no, no.
Bez szans według mnie. Artur Sękowski też dwo, dwa koła, dwo, dwo, dwoma kołami yy, zahaczył.
Aha. Tak.
Tylko no, no niestety, no tak to wygląda. No słuchaj. Także no jeden z sześciu był normalnym odcinku, a reszta jakieś problemy.
No tak.
Już nie wspominając to, że w czwartek, nie, w piątek, w piątek zdejmowaliśmy trzy razy sprzęgło.
No tak.
No cóż, z przygodami, ale na mecie no chyba najlepiej, nie?
Z przygodami. To jest najważniejsze, słuchaj, kiedy kolejny start?
Najważniejsze. ósmy dziewiąty maj za miesiąc niecały.
Nie będzie mnie niestety, bo będę na Azorach, ale będę, wiesz...
Druga runda. O, to wtedy ja będę kibicował, bo co prawda nie pojadę za tobą tak jak ty za mną.
Tak, ja też będę... Na ile... Nie no, spokojnie, słuchaj, na ile będę mógł, też będę zerkał, co się tam u ciebie dzieje, także wiesz, trzymam kciuki za kolejne starty.
<laughs> Dobra, spoko. Dzięki wielkie.
Trzymaj się, Patryk, no.
No hej.
No dobra.
W chwili wyjazdu ostatniego samochodu z tego miejsca, czyli z Parku Fermé, formalnie zakończy się pierwsza runda Marten Tarmac Masters. Załogi, którym kibicowaliśmy, co prawda no nie wystrzegły się problemów, jednak są na mecie, co bardzo nas cieszy. W większości byli to debiutanci, w zasadzie wszyscy byli de- debiutantami. Zarówno Patryk Grodzki, jak i Arek Bałdyga jechali po raz pierwszy z licencją między drzewami, jak to się mówi, czyli na takim prawdziwym rajdzie po odcinkach specjalnych, z prawdziwego zdarzenia. No Patryk naprawdę miał dużo przygód, złapał gumę na jednym odcinku, miał problemy z, z przerywającym samochodem, co na pewno wpłynęło na wynik, jednak na odcinku, na którym szło mu dobrze, zajął szesnastą lokatę w klasyfikacji generalnej. To bardzo wysokie miejsce jak na samochód, którym startował. Bardzo mu gratuluję i wiem, że w przyszłości na pewno będzie lepiej. Patryk ma naprawdę duży potencjał i odwiedźcie jego stronę Patryk Grodzki Motosport, tam będziecie na bieżąco z tym, co się u Patryka dzieje. Bałdyga również jest na mecie, ukończył rajd bez problemów, samochód jest niedraśnięty, z czego się bardzo cieszę, bo ja właśnie tym samochodem będę niedługo startował w rajdzie Azorów, w pierwszej rundzie Mistrzostw Europy. Super, słuchajcie, no nie zmarnowałem czasu, cieszę się, że tutaj przyjechałem. Rajd był naprawdę od strony organizacyjnej, z perspektywy kibica bardzo udany, safety było bardzo pomocne i grzeczne, jak również pilnowało bezpieczeństwa, no, nie pozwolili nam stać w niebezpiecznych miejscach, mimo tego, że nie zamierzaliśmy, chcieliśmy tylko zostawić kamerę, od razu zostaliśmy upomnieni, ale wszystko w sposób kulturalny i naprawdę szacunek dla organizatorów za zorganizowanie tak fajnej i tak dobrej imprezy. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Przed nami jeszcze czterysta pięćdziesiąt kilometrów do domu, także za chwilę ruszamy w drogę powrotną, a ja zapraszam Was do śledzenia mojego kanału, gdzie będziemy umieszczali więcej fajnych materiałów. Do zobaczenia.